Show me how to lie, you're getting better all the time, and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting herd, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance, and no one even knew it was really only you, and now you steal away.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA 13 oczywiście, tak więc kariera Liverpoolem, ciąg dalszy, symulujemy sobie na samym początku, no i będziemy symulować mecz z West Ham. Tak więc myślę, że ten mecz powinien pójść po naszej myśli, za chwileczkę ten wynik się pojawi 3-1, tak więc bardzo, bardzo dobry. Sahim, chciałbym, żeby pan powiedział, trochę martwię się czytając różne plotki na swój temat itp. itd. Czy właśnie on nie zostanie z tego klubu, jakby to powiedzieć, wyeliminowany, wyrzucony, sprzedany. Dlatego też weźmiemy sobie skład, no i wrzucimy go do składu pierwszego oczywiście, żeby sobie troszeczkę pograł, żeby nie był taki osamotniony. A dzisiaj bardzo ciekawy mecz Euroligi. Zapowiada się naprawdę bardzo interesująco. Będzie to mecz z Bayernem Leverkusen. Tak więc przeciwnik myślę, że całkiem, całkiem trudny. Tutaj widzimy kolejny zawodnik chce odejść z klubu. Konferencja prasowa, no i jak najbardziej pochwalimy menadżera. Myślę, że jest to naprawdę bardzo dobry trener i ten klub i także bardzo dobrze prosperuje w lidze niemieckiej. Zagramy sobie ten mecz w całości oczywiście. Co odnośnie mojej przyszłości, czy zostanę w Liverpool? Szczerze mówiąc nie wiem. Bardzo bym chciałbym zacząć swoją pracę w kolejnym sezonie, oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, w lidze hiszpańskiej, czyli Premier Division. Tam myślę, że czułbym się naprawdę fantastycznie. Tam jest mój ulubiony klub, czyli FC Barcelona. No i oczywiście miałbym szansę potem stanąć na najwyższych stopniach tej swojej kariery. Myślę, że z Barceloną bardzo bym tego chciał. Jeżeli będzie jakaś oferta, mądra oferta od klubu z oczywiście Premier Division, to jak najbardziej będę chciał ją przyjąć. Ale zaczynamy mecz z Bayernem Leverkusen, oznaczony tym BO4, czyli Bayern. No i myślę, że tutaj naprawdę mecz będzie bardzo interesujący. Tutaj przy piłce Gerrard przy piłce, Suarez bardzo dobrze, Borini jest dosyć słaby, czy dośrodkuje Borini, Borini do Sahina, Sahin dośrodkowanie i czy będzie strzelał Suarez, jednak nie, tam piękne podanie, jeszcze raz strzela Gerrard, ale bardzo słaby strzał. No tutaj naprawdę Gerrard klasy nie pokazał, ten strzał był, można powiedzieć, taki można powiedzieć taki z powietrza delikatnie i on naprawdę mu po prostu nie wyszedł. Tutaj walka Quaresma w środku pola. Tak więc Quaresma bardzo dobry zawodnik, tutaj piękny odbiór przez Jose Enrique, Suarez pięknie do Downinga, Downing biegnie z piłką, Downing, czy strzeli Downing, ależ piękny strzał! Obrona tutaj bramkarza, więc bardzo dobrze ten bramkarz jest dysponowany, tutaj dośrodkowanie, no i chyba jednak nic z tego nie wyjdzie, tak jest, nic z tego, Kodlec biegnie. Kadlec, przepraszam. Tutaj Kilbing, cały czas pięknie Kilbing przy piłce, Kelly biegnie za nim, ale chyba go jednak nie dogoni. Kilbing tutaj kiwa cały czas i strzela. Kilbing, czy strzeli jednak? Nie, myślałem, że jednak zawahał się tutaj, nie, i nie strzelił niestety. To znaczy niestety, stety dla nas oczywiście, ponieważ ta sytuacja była naprawdę bardzo groźna. Tutaj Suarez przy piłce, bardzo dobrze Suarez radzi sobie w Liverpoolu, bardzo dużo bramek, pięknie, ale tutaj bardzo słaby strzał, to miało być w sumie podanie. No ale jednak nie udało się, tak więc no cóż, trzeba po prostu grać dalej. Tutaj bardzo daleki wyrzut, no i przy piłce Kilbing, a i tu jednak chyba na spalonym, tak jest, spalony, pokazuje sędzia liniowy. Tak więc my jesteśmy przy piłce, Carragher tą piłkę wybije daleko do przodu, ale chyba delikatnie za mocno, aż nawet za bardzo tą piłkę wybił. No i oczywiście Leno, zawodnik Bayernu, golkiper Bayernu Leverkusen tą piłkę przechwytuje bez żadnego problemu. 15 minuta meczu. Walka w środku pola, no i tutaj bardzo dobry wślizg, ale jednak tu piłkę przejmuje, strzela! Ależ tutaj bardzo groźna akcja Bayernu Leverkusen, ale przestrzelił tą bramkę, no i jednak nic tutaj nie miało prawa się powieść. Tutaj bardzo do Boriniego, bardzo dobre podanie do Sahina, Sahin do Suareza, Suarez, czy będzie podawał, Suarez do Downinga, Downing, ależ tu odbierają bardzo dobrze przeciwnicy piłkę. No i chyba jest spalony, tak jest spalony, tak więc tutaj naprawdę nasi obrońcy spisują się rewelacyjnie, wychodzą idealnie, no i ta naprawdę... I tu strzela! I czy będzie strzał? Jednak nie! Jeszcze jeden strzał, odbita piłka od obrońcy Bayernu Leverkusen, jest rzut rożny. Bardzo dobrze nasi zawodnicy ustawiają się i dzięki temu jest naprawdę bardzo dużo spalonych Bayernu Leverkusen. Tutaj bardzo dobre do prawej strony podanie. Biegnie cały czas Quaresma, Quaresma przy piłce, tutaj wślizgi naszych zawodników, kolejny wślizg, Quaresma, dośrodkowanie, takie delikatne podanie do bramkarza Jose Reina, bardzo dobrze wyszedł z bramki. Tutaj bardzo dobrze tą piłkę przyjął bez żadnych problemów golkiper Liverpoolu, bardzo dobre podanie Suareza do Borini, Borini jednak traci piłkę na rzecz obrońców Bayernu Leverkusen. Tutaj kolejne piękne przejęcie naszych pomocników. No i jednak biegnie zawodnik Bayernu Leverkusen. Bayer Leverkusen przy piłce, cały czas Bayern, cały czas Bayern. Czy będzie strzelał? Bayern jednak tutaj piłka przestrzelona, jeszcze jedna akcja i Bayern, ależ wybicie piękne naszego obrońcy. Fantastycznie to wszystko wyglądało, bardzo groźna akcja. Trzeba naprawdę bardzo uważać i biegnie zawodnik. Jednak tutaj odbiór piłki i kolejna akcja. Cały czas jest Bayern przy piłce, Bayern cały czas przy piłce, Quaresma. Teraz przejęcie przez Jose Enrique, fantastycznie, Jose Enrique, przepraszam.
Tutaj podanie do prawej strony, ależ bardzo tutaj widzimy pretensje. Pretensje ma jeden z zawodników, oczywiście Liverpoolu, do swojego kolegi z zespołu. No, te niektóre akcje naprawdę są bardzo, ale to bardzo niedokładne. I tutaj nad tym trzeba akurat bardzo popracować. Tutaj Kielbing przy piłce, Bendtner, ale jednak odbiór piłki przez naszych zawodników. Bardzo, bardzo dobrze nasza obrona się spisuje, chociaż niektóre akcje naprawdę mogłyby wyglądać sporo, sporo lepiej. Tutaj bardzo dobre przejęcie przez Kodlec. Jak tutaj się czyta tą nazwę tego zawodnika, to ja nie wiem. No ale może nie będę się po prostu na tym rozczulał. Bardzo dobre podanie do Suareza, Suarez do Downinga. Downing biegnie fantastycznie, ale jednak tutaj odbiera mu. Jeszcze fantastycznie biegnie Downing, odbiera tą piłkę i czy będzie akcja bramkowa? Zobaczymy za chwileczkę, czy będzie strzał. Downing strzela i czy strzeli jednak nie, tam pięknie Suarez był jeszcze, ale jednak nie udało się tej piłki wpakować do bramki. Tutaj zawodnicy naprawdę bardzo dobrze się zachowali. Zawodnicy oczywiście Bayernu tą piłkę wybili w porę, no i niestety, niestety nie udało się, ale cały czas Lucas Leiva, Sahin, Sahin, czy będzie strzelał? Sahin, Sahin, strzelaj, Sahin, gol! Fantastycznie, Sahin strzela na 1-0, 42 minuta meczu. Bardzo dobrze, tak więc można powiedzieć, że mecz jak na razie po naszej myśli, chociaż już jest 42 minuta, dopiero 1-0, tak więc myślę, że naprawdę tutaj będzie niezwykle trudno tą bramkę utrzymać. No i myślę, że naprawdę będzie bardzo ciężko, bo tutaj naprawdę Bayer Leverkusen jest w bardzo dobrej dyspozycji, bardzo dobrej formie, chociaż jak wiecie, my nie potrzebujemy nawet zwycięstwa, moglibyśmy tutaj przegrać, a i tak bylibyśmy w dalszych rozgrywkach, tak więc naprawdę tutaj myślę, że jest ok, że jest bardzo dobrze. Tutaj piękne, długie podanie, no i cały czas te podania dochodzą Bayernu. Oni naprawdę, jeżeli chodzi o ten fragment gry, spisują się rewelacyjnie. Gerrard, Sahin tutaj nie przejął piłki, stracił piłkę Sahin, tak więc tutaj obrońcy muszą naprawdę bardzo dużo pracować. Tutaj kolejne wślizgi, czy będzie strzał? Czy będzie strzał? Jest strzał, jednak gola nie ma, więc coś nieprawdopodobnego. Tak blisko było Jose Reina, fantastycznie, on naprawdę zasługuje na podwyżkę. No i tutaj dośrodkowanie z rzutu rożnego, czy będzie strzelał? Jest gol! Coś nieprawdopodobnego! Ależ bramka! Tutaj zawodnik z naszej drużyny, obrońca, tam nie wiem kto tam stał, ale wybił tą piłkę z linii bramkowej, jednak ta piłka wpadła do bramki. No coś nieprawdopodobnego, zobaczmy tą powtórkę jeszcze raz. Tutaj widzimy, że no praktycznie chyba ona wpadła jednak. Dokładnie tak, ona przekroczyła całym obwodem linię bramkową, więc 1-1. No niestety, szkoda, że ta bramka wpadła w końcówce pierwszej połowy. Taka bramka do szatni to jest najgorsze, co może być. No ale cóż, takie sytuacje w futbolu się zdarzają. Tak więc jak na razie fantastycznie Gerrard, czy będzie strzelał zablokowany Steven Gerrard, to mogła być naprawdę fantastyczna, fantastyczna akcja i fantastyczna bramka. Tutaj zaczynamy za chwileczkę drugą połowę, tak więc kolejne 45 minut. Mam nadzieję, że pójdzie wszystko po naszej myśli, że będziemy w stanie tutaj całkiem niezłe spotkanie rozegrać, że będziemy w stanie rozegrać fantastyczną drugą połowę. Tutaj bardzo dobre podanie do Suareza. Suarez przy piłce, bardzo dobrze Suarez do Sahina i tu Sahina i tutaj coś się stało, ale chyba jednak faulu nie było, tak więc tutaj naprawdę bardzo dobrze obrońcy Bayernu Leverkusen. No, korzystając z chwilki czasu, można by porozmawiać oczywiście o przyszłości mnie jako trenera reprezentacji, a także klubu, w jakim będę grał w kolejnym sezonie. Tak jak mówiłem wcześniej, bardzo, ale to bardzo chciałbym tutaj fantastyczna akcja, przerwę na chwilę tą rozmowę, fantastyczna akcja, dośrodkowanie, czy będzie strzał? Jednak nie, bardzo dobrze wybita piłka przed zawodników Bayernu Leverkusen. Tak więc bardzo bym chciał ligę hiszpańską. Bardzo mnie do tej ligi ciągnie, ponieważ ta liga jest, można powiedzieć, taka bliska mojemu sercu, a przede wszystkim Barcelona, którą po prostu uwielbiam. Dlatego też chciałbym tym klubem i w tej lidze się znaleźć. Jeżeli będzie jakaś oferta od klubu hiszpańskiego, prawdopodobnie ją przyjmę. Szczerze mówiąc, bardzo bym chciał grać w lidze hiszpańskiej z Realem Madryt, Bayern, z Barceloną, oczywiście tu fantastyczna akcja i czy będzie strzał? Jose Enrique, ależ tu fantastycznie i słupek, jeszcze jedno dośrodkowanie i czy będzie strzelał? Jednak się nie udało. Tak więc oczywiście z Walencją, z Sewillą, Malagą, tak więc no fantastyczne kluby i ja naprawdę chciałbym dostać jakąś fajną ofertę. Nie przyjmę pierwszej lepszej, na przykład od jakiejś tam, nie wiem, Realu Valladolid czy Mallorki. Chciałbym zarządzanie zespołem sobie zrobimy jeszcze, tutaj będziemy coś, jakiegoś zawodnika zmienić, bo widzicie, że na czerwono, więc po prostu masakra. Dlatego też będę starał się przyjąć jakąś ofertę ciut lepszą. Mam nadzieję, że ta oferta się oczywiście pojawi. Jednak jestem początkującym trenerem, który nie osiągnął jeszcze zbytnio dużo, chociaż w lidze angielskiej idzie mi fantastycznie. Ja mam nadzieję, że w lidze hiszpańskiej się znajdę, ponieważ to hiszpańskie słońce po prostu bardzo mi jest potrzebne, można powiedzieć, do jakby to powiedzieć, takiej gry, nie wiem, sercem, jakby tak określić to, tak może być. Bardzo bym chciał po prostu w lidze hiszpańskiej się znaleźć i bardzo bym chciał rywalizować z Barceloną, z Realem Madryt, a potem stanąć po prostu za trenerską ławką, jakby to powiedzieć, Barcelony. Bardzo ten klub po prostu lubię, lubię tych zawodników i w sumie można powiedzieć tutaj bardzo złe wybicie. Szczerze mówiąc, kibicowałem temu klubowi od wielu, wielu, wielu lat, nawet wtedy, kiedy ten zespół nie był, jakby to powiedzieć, tym zespołem takim z najwyższej półki, to znaczy może nie z najwyższej półki, ale po prostu kiedy miał gorsze momenty, kiedy miał gorsze lata. Było to w sezonach oczywiście W sumie 8, 9, 10, 10 to już może już tutaj ta Barcelona, ta słynna Barcelona tego Guardioli. Tak więc te lata, kiedy naprawdę był jeszcze Ronaldinho, kiedy był Milito i ci inni zawodnicy, tam naprawdę działo się dosyć dużo i dosyć dużo złych takich sytuacji, kiedy Frank Rijkaard jeszcze był trenerem Barcelony. Wtedy ja im straszliwie kibicowałem. Pamiętam, kiedy te finały w Lidze Mistrzów z Manchesterami, pamiętam w 2006 roku bodajże z Arsenalem Londyn, kiedy grał jeszcze Thierry Henry. Tutaj bardzo dobra akcja, ale jednak wybicie piłki. Tak więc bardzo bym chciał się w tej lidze znaleźć i mam nadzieję, że w kolejnym sezonie właśnie w tej lidze będę grał. Odnośnie długości, a porozmawiajmy jeszcze o reprezentacji może. Reprezentacja Polski jak najbardziej, Ligi myślę, że Hiszpanii albo coś takiego przyjąłbym, gdyby była taka okazja, ale raczej nie spodziewam się aż takiej oferty jak na razie, może potem. Tutaj piękny strzał, ależ pięknie obronił Asaidi, fantastyczny strzał. Tak więc cóż, jeżeli chodzi o reprezentację Polski, byłaby czymś fantastycznym, bardzo bym się z tego powodu cieszył. A następnie, cóż tu jeszcze powiedzieć? Reprezentacja myślę, że byłoby czymś fantastycznym i jeżeli taką ofertę bym oczywiście dostał, to na pewno bym tą reprezentację doprowadził do Mistrzostwa Świata. Byłoby po prostu fantastycznie. No ale jeżeli chodzi o klubowe mistrzostwa, to właśnie Liga Hiszpańska, czyli Barcelona, to jest mój cel. Jak długo będzie kariera z FIFA 13? To jest pytanie, ponieważ jednak nie chciałbym zagłębiać się w FIFA 13 jako główny cel mojego kanału. Głównym celem mojego kanału zawsze była Formuła 1. No i ona zawsze będzie, ona tam po prostu jest w moim sercu i to bardzo. Dlatego to jest główny cel mojego kanału, dlatego też FIFA 13 może, nie wiem, będą 2, 3 sezony, zobaczymy. Chciałbym osiągnąć cel i ukończyć sezon w Barcelonie i w tej Barcelonie właśnie ten sezon chciałbym skończyć. Mam nadzieję, że mi się uda, że uda mi się tą Barcelonę jednak wynieść na najwyższe szczyty, na te oczywiście szczyty Ligi Mistrzów i Ligi Hiszpańskiej, Pucharu Króla, także innych rozgrywek, które są naprawdę bardzo ciekawe. Tak więc myślę, że to wszystko mi się uda zrealizować. Odnośnie innych serii oczywiście to nie jest odcinek informacyjny, dlatego nie będziemy tutaj o tym rozmawiać. Tutaj będzie podanie w dół, Gerrard przy piłce, Gerrard do Asaidi, Asaidi przy piłce, cały czas Asaidi, ale jednak spalony. Tak więc tutaj naprawdę Asaidi można powiedzieć, że klasy nie pokazał. Tutaj kolejna zmiana, czyżby?
Tak jest, kolejna zmiana i tutaj widzimy, że bardzo dużo zmian poczynia sobie trener Bayernu Leverkusen. My oczywiście będziemy starać się tutaj tych zmian także trochę robić, chociaż w tym meczu myślę, że już naprawdę nie ma żadnego sensu zmieniać zawodników, jest zbyt mało czasu, 2 minutki w grze to dosłownie jakieś 20 sekund gry ogólnie tutaj, tak więc jest i fantastyczny tutaj urwał się napastnik obrońcy, no fantastycznie, fantastycznie to wyglądało. Tutaj fantastyczne podanie, czy będzie strzelał? Strzelaj, ale jednak zawahał się, zawahał się i kolejny strzał Xabi Alonso, ależ fantastycznie Xabi Alonso. Naprawdę bardzo dobry strzał, więc ostrzeliwujemy bramkę Bayernu Leverkusen. Tutaj wybicie, no i myślę, że tutaj naprawdę nic nie powinno się już wydarzyć, chociaż jeszcze jedna akcja naszych zawodników, tutaj odbiór piłki, no i w środku pola myślę, że tutaj naprawdę nic już raczej nie osiągniemy, chociaż jest fantastycznie i czy strzeli, strzeli, ale jest spalony. Nie ma się co cieszyć, tak więc spalony i tutaj naprawdę już nic się nie wydarzy. Sędzia powinien za chwileczkę odgwizdać. Koniec meczu. Tak jest, gwizda po raz ostatni. No i myślę, że tutaj naprawdę, naprawdę był dosyć ciekawy mecz. Jose Enrique, bardzo dobra średnia, bo 9-4, więc naprawdę bardzo, bardzo wysoko. 44 punkt dla nas w lidze to był oczywiście w lidze. Tak więc jesteśmy na pierwszej pozycji. Tutaj widzimy, że propozycje prowadzenia kadry Czechy, tak więc nie przyjmujemy. Oczywiście, że nie przyjmujemy, ja takiej propozycji nie chcę. Ostatnio jestem w świetnej formie, świetnie się czuję. Mam nadzieję, że nie posadzi mnie pan na ławce rezerwowych, więc no dobrze, zrobimy tak, żebyś ty był w pierwszym składzie. Dlatego też warto czasem takie coś robić, z tego względu, że ci zawodnicy potem czują się strasznie pokrzywdzeni i odchodzą z klubów, dlatego też takich rzeczy robić nie będziemy na pewno. Następny mecz, oczywiście my ten mecz sobie zasymulujemy, nie będziemy tutaj tego wszystkiego, jakby to powiedzieć, przetrzymywać. Downing, Suarez, Borini fantastycznie po jednej bramce, bardzo się z tego powodu cieszę. Ager w świetnej formie, strasznie się cieszymy. BERT poprowadzi kadrę reprezentacji Czech? No chyba raczej nie za bardzo, chyba raczej nie za bardzo. Tutaj także symulujemy mecz z Fulham, nie będziemy takich meczów grać, gdyż one nie są naprawdę ciekawe. Tutaj by był wynik z 4-0 dla mnie, a tu widzimy 3-1, tak więc jest i tak całkiem nieźle. Kolejny mecz to jest z Stoke City, tak więc myślę, że tutaj zobaczmy jeszcze sobie pracę, jakie są oferty pracy. Mamy Southampton, Reading, Wigan Athletic, o, jest Mallorca i Real Valladolid. Widzimy, że dwa kluby z Hiszpanii, więc strasznie się z tego powodu cieszę. Może pod koniec sezonu także jakieś oferty będą, jak na razie nie będziemy ich przyjmować. Myślę, że będzie fajnie. Tutaj mamy Stoke i Liverpool.
Wynik powinien być oczywisty, jakieś 2-3-0 ma... O! Szczerze mówiąc, jestem w szoku. Tak więc, okej, 1-1, tak więc no cóż, nie ma tragedii, ale mogło być lepiej. Oferta prowadzenia kadry narodowej w Węgrzech, my nie będziemy jej przyjmować, chcemy prowadzić reprezentację Polski. Symulujemy mecz z West Park Rangers, jeżeli dobrze powiedziałem. No i jest 3-0, tak więc fantastycznie. Ager dostaje kontuzji, tutaj Borini w świetnej formie. Tutaj kolejny mecz, kolejny ważny mecz, który myślę, że powinniśmy wygrać. Powinniśmy go wygrać bez żadnych najmniejszych problemów. Klub Real Madryt szuka wzmocnień w ataku i tutaj naprawdę będzie dużo sensacji transferowych. Zobaczymy, jakich zawodników tutaj możemy sprzedać, kogo możemy kupić. Mamy oczywiście zawodników wystawionych na liście transferowej i tutaj naprawdę są zawodnicy, którzy są warci jakieś tam, no można powiedzieć, całkiem niemałe pieniądze, bo ponad 3 miliony. Tak więc całkiem, całkiem przyzwoicie. I cóż tu jeszcze powiedzieć, Sahin oczywiście, jego sprzedać się, broń Boże, nie możemy, bo on jest warty 17 milionów, ale on jest oczywiście wypożyczony. No i okej, to chyba wszystko, tak więc uzupełniamy skład automatycznie. No i oczywiście nie gramy meczu, nie gramy, broń Boże nie, z Sunderlandem, będziemy ten mecz symulować, jak najbardziej tak. 4-0, więc Gerrard fantastycznie strzela bramkę. Hummels, czy Hummels dołączy do Manchester United, czy Benzema dołączy do FC Bayernu? Zobaczymy. Zapraszam Was bardzo serdecznie na, myślę, mecz naprawdę fenomenalny. Myślę, że na mecz, kurczę, na mecz taki na szczycie, bo jednak jest to mecz z Arsenalem w Pucharze Ligi Angielskiej. Tak więc myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawie. Zapraszam Was na to widowisko bardzo serdecznie już w tym momencie. Trzymajcie się ciepło. Hej!